Come son belle te tente, come son belle Israël, come son belle te tente, come son belle Israël, come son belle te tente.
Wczoraj Pan Bóg dał nam przed nasze oczy figurę króla Ezechiasza, tego człowieka sprawiedliwego, który został dotknięty chorobą, chorobą śmiertelną, który został rzucony na, na łoże. I teraz przebywając na tym łóżku, myśli o Panu Bogu, dialoguje z Nim, droczy się z Panem Bogiem, modli się. I wyrzuca trochę Panu Bogu, dlaczego Pan Bóg go w ten sposób traktuje. Nawet mówi w sposób taki pewnie po naszemu bezczelny o swoich zasługach dla Pana Boga, co On dla Niego nie zrobił. I Pan Bóg wysłuchuje jego modlitwy. Nie dość, że daje mu jeszcze piętnaście lat życia, to jeszcze czyni dla niego cud, cud słońca, które się cofa. I to jest to wczorajsze doświadczenie człowieka pobożnego, człowieka w utrapieniu, który zwraca się do Pana Boga. I dzisiaj znowu widzimy ludzi, którzy leżą na, na łóżkach, ale myślą o czym innym. Nie, nie myślą o Panu Bogu, nie myślą o, o swojej e, sytuacji wobec Niego. Myślą o tym, jak, e, jak e, po tym śnie, po odpoczynku, w momencie, kiedy powstaną z łóżka, co będą robić. Leżąc już obmyślają, jak ograbić biedaków. Kiedy wstają z tego łóżka, czynią to, o czym myśleli, leżąc. Dwie postawy, fizycznie bardzo podobne. Człowiek leżący w łóżku, ale wewnętrznie myślący o czymś zupełnie innym. I to jest obraz, który może i mnie dotykać, bo kim jestem ja, kiedy ja kładę się do łóżka? Czy jestem świadomy powagi mojej sytuacji, kiedy się na tym łóżku znajduję? Kiedy odmawiamy kompletę ostatnią godzinę brewiarzową przed pójściem spać, to ta kompleta chce nam przypomnieć o tym, że, że być może jest to ostatnia noc, że kładąc się do łóżka, już z tego łóżka nie wstanę. To było bardzo mocne przesłanie, które mieli kapucyni przez długie wieki, że spali na gołych deskach, myśląc o tym, że Że Chrystus zasnął na tym łożu, jakim jest krzyż. I że każdorazowy sen, każdorazowe położenie się do łóżka to może być już ostatnie położenie się, może to być już sen, który wprowadzi w śmierć, że sam sen jest już obrazem śmierci. I teraz jest, jest to, to słowo, które też mówi psalm komplety, że zasypiam się, kładę się, zasypiam i znowu się budzę, ponieważ Pan Bóg mnie wspomaga. Kładę się, zasypiam. Z czym zasypiam? O czym myślę? Czy kładąc się spać, myślę o Panu Bogu, myślę o powadze sytuacji, o powadze śmierci, że mogę już z tego snu nie wybudzić się. Czy też myślę o innych błahostkach, co będę jutro robił, jak sobie dzień poustawiam, co ja będę robił, czy uciekam w marzenia i to jest ostatnia myśl, z którą zasypiam, wyalienowany tak naprawdę z tego, z tego życia, z powagi życia, które Pan Bóg mi daje. O czym myślę? To jest to, to pytanie, które, które mi dzisiaj stawia to słowo. Każdorazowo, kiedy kładę się spać. Tradycja chrześcijańska, tradycja życia duchowego mówi, że żeby kłaść się spać ze słowem z dnia następnego, że przed pójściem spać biorę lekcjonarz, biorę Pismo Święte do ręki i czytam słowo z następnego dnia, że to jest to słowo, które daje mi Pan, że to jest ta klamra pierwsza, którą zamykam na zakończenie dnia i, i którą spinam noc, że wchodzę z tym słowem w, w sen, że to jest ostatnia myśl, którą, która przywiązuje mnie do Pana Boga. Myśl o Słowie, nie myślę o błahostkach, nie myślę o, o niebieskich migdałach, myślę o Słowie Bożym. To jest Słowo mnie, mnie tuli do, do poduszki. Święty Hieronim mówił do swojej penitentki Pauli, kiedy pisze list do niej, mówi, że, że kiedy zasypiasz, to niech twoje, twoją głowę, która opada, przyjmuje stronica Pisma Świętego. Niesamowite zakorzenienie w, w Słowie Bożym, że to jest ta, ta poduszka, to jest Słowo Boże, to jest to, co mnie tuli do snu.
Dzisiejsi ludzie z Micheasza myślą o zupełnie czymś innym. Myślą o tym, jak, jak pogrążyć biedaka, jak zagarnąć jego dom, jak pogrążyć innego w niedoli, jak zrobić biznes. I ostatecznie będzie to coś, co ich zniszczy, że, że oni wprawdzie ten biznes zrobią, ale w ostateczności ten biznes, ten majątek, który zbiją, zagrabią inni, że przyjdzie plemię, które, które zabierze im to, co, co oni sami zagrabili i będą mówić: jesteśmy ograbieni do szczętu. Oni grabili innych, na końcu zostali ograbieni z tego, co wydawało się im, że należy do nich. Tak naprawdę należało do biednych, którym to zabrali, i teraz inni, mocniejsi od nich, zabrali i im. Będą próbować mierzyć swój dział sznurem i nie będą tego, tego mogli uczynić, ponieważ ich dziedzictwo, ich dział został przydzielony innym. Psalm mówi, że moim dziedzictwem jest Pan, że moje dziedzictwo, które, które przymier- zostało mi zmierzone przez Pana Boga, podoba mi się, że to jest to dziedzictwo, które przynosi mi radość. Czy tym dziedzictwem jest dział Pisma Świętego? Jest ta, ta działka, ta miara, którą Pan Bóg każdego dnia mi sowicie odmierza. Jest to ta działka, która daje mi życie, daje mi radość. Działka, do której chętnie wracam, nad którą rozmyślam, która daje mi zadowolenie, daje mi pokój, daje mi no to, to pozytywne wejście w, w noc, w ten sen, a ostatecznie, że ten sen przygotowuje mnie nie do tego snu śmierci, że tak jak wchodzę dzisiaj w sen, tak samo będę wchodził kiedyś w śmierć. Jeśli dzisiaj wchodzę utulony Słowem Bożym w pokoju, tak samo wejdę w sen śmierci, utulony Słowem Bożym i w pokoju. To jest to dziedzictwo, które mi się podoba. To jest ten dział, który jest, jest moim szczęściem.
Comme sont belles tes tentes, comme sont belles Israël, comme sont belles tes tentes, comme sont belles Israël, comme sont belles.